W dzisiejszym filmie przedstawię wam dwie teorie spiskowe dotyczące Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Ta statystyka pokazuje, że dużo z was mnie ogląda, a nie subuje, więc mordo, chyba sam wiesz, co robić. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, zapraszam serdecznie do playlisty, która w tym momencie wyświetla wam się na ekranie. Dobra, przed zaprezentowaniem wam pierwszej teorii chciałbym was poinformować, że jeżeli macie jakąś swoją teorię dotyczącą Minecraft, możecie ją wysyłać na mojego maila i supermwk biznes małpa gmail kropka com. Okej. Pierwsza teoria opowiada o gigantach w Minecraft i jest od użytkownika PixelBoy. Jak każdy pewnie wie, w naszej kwadratowej grze, jaką jest Minecraft, występują różnej maści zombie. Jest ich naprawdę dużo. Jest zwykły zombie, zombie villager, zombie pustynny, zombie podwodny i zombie gigant. I przy nim właśnie się zatrzymamy. Zastanawialiście się kiedyś, skąd one się wzięły? Ja też nie, ale mam odnośnie tego moba pewną teorię. Żeby trafić do odpowiednich czasów, musimy cofnąć się przed apokalipsą mobów i jeszcze dalej. Wtedy na minecraftowym świecie chodziły ogromne stworzenia, które przypominały ludzi, lecz po prostu były większe od normalnych. Mówiono wtedy na nich giganty. Te wielkie stworzenia pomagały normalnym ludziom w robieniu podstawowych rzeczy. Jako iż miały więcej siły i były większe, niektóre rzeczy robiły po prostu szybciej. Więc przed tym, zanim zamieniły się w gigantyczne zombiaki, były one neutralnymi mobami w grze. Skąd one się wzięły? Jak dobrze wiemy, bądź nie, krążą mityczne opowieści, że na naszym rzeczywistym świecie chodziły kiedyś wielkoludy. Niby są na to jakieś dowody, ale nie będziemy się w to zagłębiać. Na rzecz tej teorii musimy po prostu uważać, że tak było. Tak więc, ktoś ze studia Mojang, mam tu na myśli jednego z pracowników, musiał się interesować tego typu mitycznymi historiami, ponieważ stworzył właśnie ową postać. Zapytacie pewnie, skąd takie przypuszczenia? Otóż jak chcemy zrespić wielkiego zombiaka, musimy wpisać komendę ukośnik Simon Gigant. A jak dobrze wiemy, gigant oznacza ogromny. Wracając do historii, olbrzymy były neutralnymi mobami w Minecraft, co oznaczało, że nic nie robiły, jeżeli ty im nic nie zrobiłeś. Niestety po czasie gigantów było coraz mniej na świecie. Było to spowodowane tym, że świat nie był skonstruowany pod ich wymiary. Po latach olbrzymów zostało bardzo mało, co skutkowało tym, że ludzie radzili sobie lepiej sami. Przyszedł czas apokalipsy, bądź nowego początku, kto jak woli. Większość ludzi zginęła przez wielki wybuch, bądź zamieniła się w potwory. Nie było inaczej z gigantami, jako iż byli praktycznie ludźmi, tylko o większych gabarytach, również zamienili się w zombiaki.
Patrząc na dzisiaj, nie wiadomo, co dalej spotkało gigantów. Wiemy jedynie tyle, że zamieniły się w potwory i znalezienie olbrzymia na swoim świecie graniczy z cudem. Druga teoria opowiada o tym, skąd wzięły się nieumarłe moby w Minecraft i jest od użytkownika Filneku. Skąd w Minecrafcie wzięły się nieumarłe moby? Grając w Minecraft możemy spotkać wiele różnorodnych mobów. Niektóre z nich możemy spotkać w prawdziwym życiu, jak świnie, wilki, papugi, owce i wiele więcej. Te jednak nie wzbudzają naszej uwagi, bo to tylko znane nam gatunki przedstawione jedynie w kanciastej wersji. O wiele ciekawsze są moby wymyślone przez twórców gry. Przyglądając się nim, zastanawiamy się, czym one właściwie są i co mieli w głowach twórcy Minecrafta, dodając je do gry. Moby, które możemy spotkać tylko w grze, podzieliłbym na dwie kategorie: żywe i nieumarłe. Do żywych zaliczają się wieśniacy, magmołazy czy endermany. Ich historia zapewne również jest ciekawa, jednak łatwo przyjąć fakt, że po prostu zostały stworzone w wyniku ewolucji. Inaczej się to ma z nieumarłymi mobami, jak zombiaki i szkielety. Skąd one się wzięły? Natura przecież nie mogła wytworzyć czegoś podobnego. Anatomicznie przypominają Steve'a i Alexę. Można zatem wywnioskować, że moby nieumarłe były kiedyś ludźmi, jednak w wyniku jakiejś apokalipsy przybrały znaną nam już wszystkim formę. Stwierdzenie, że Minecraft to rzeczywistość postapokaliptyczna, jest zbyt oczywista. A co jeśli powiem wam, że to nie jakiś tam wybuch czy apokalipsa, a świadome działanie pewnej osoby, która przyczyniła się do anihilacji ludzkości w świecie sześcianów? Kto mógłby być na tyle zły, aby tak zniszczyć ten piękny klockowy świat? Niektórzy myślą, że pewnie mam teraz na myśli Herobrine'a, który kojarzony jest ze wszystkim, co złe w naszej klockowej grze. Sądzę, że Herobrine mógł mieć w apokalipsie swój udział, ale nie był szefem tej całej operacji. Jak dla mnie prawdziwym winowajcą jest Null. Dlaczego? Zadajmy sobie pytanie, czym tak naprawdę jest Null? Jest to postać w całości spowiana mrokiem, a co w Minecrafcie jest spowiane mrokiem? Próżnia, czyli nieskończona przestrzeń pod bedrockiem, w której gracz błyskawicznie obumiera. Jak dla mnie Null narodził się właśnie w tej próżni. Ma to sens, ponieważ imię mrocznej postaci w języku niemieckim znaczy nic, zero lub też niezbyt. A czym jest próżnia? No właśnie, niebytem, czyli Null narodził się dosłownie z niczego. Jest to zaprzeczenie wszystkich innych organizmów, które powstają poprzez ewolucję. Według mojej teorii na początku Minecraft był bardzo przyjaznym miejscem zamieszkanym przez ludzi, wieśniaków i zwierzęta. Jednak tam, gdzie jest światło, zawsze rodzą się cienie i tak też powstał Null. Wcielenie zła i twórca wszystkich nieszczęść. Jako że pochodzi z czegoś, co zabija, przeklnął ludzkość w taki sposób, że zawisnęła pomiędzy światem żywych a umarłych.
To wyjaśnia, dlaczego umarlaki palą się w świetle dnia. Zostały przeklęte przez osobę, która narodziła się z kompletnej ciemności. Wrócimy teraz do Herobrine'a. Z mojego punktu widzenia Herobrine kiedyś był człowiekiem, ale został przekabacony przez Nula na złą stronę mocy. Ale dlaczego Herobrine zdradził swoją rasę? Możliwym powodem może być zazdrość, jaką mógł żywić do swojego brata Steve'a, że ten zdobył serce Alex, dziewczyny, która mu się podobała. Herobrine miał pomóc Nulowi w podporządkowaniu kwadratowego świata i pokonaniu jego arcywroga, czyli Notcha, minecraftowego odpowiednika Boga. Notch i Null są przeciwieństwami. Ten pierwszy tworzy życie, a drugi je odbiera. Pewnego razu doszło do walki Notcha z Nullem i Steve'a z Herobrine'em. Pojedynek zakończył się zwycięstwem sił dobra. Notch odesłał Nulla do próżni i postawił na granicy świata, a próżni pod bedrockiem, by Null już nigdy nie mógł zagrozić Minecraftowi. Z kolei Steve przeorał swoim mieczem oczy swojego złego brata, po czym ten uciekł. Jego zły brat przysiągł, że kiedyś się na nim zemści. I sam Herobrine przejął dowództwo nad armią przeklętych mobów. Akcja gry dzieje się po tym pojedynku, a fabuła opowiada o tym, jak Steve i Alex próbują razem odbudować cywilizację. To by było na tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić nowych filmów. Jeżeli macie jakąś swoją teorię dotyczącą Minecraft, zachęcam do wysyłania jej na mojego maila i super m w k biznes małpa gmail kropka com. Dzięki, że jesteście, widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć!